Cześć, w tym wideo pokażę, w jaki sposób programować mikrokontrolery STM32 w środowisku tutaj Visual Studio Code. Wykorzystując bibliotekę HAL będę generował szablon projektu za pomocą tutaj CubeMX-a oraz pokażę w tym wideo, w jaki sposób debugować mikrokontrolery STM32 za pomocą konsoli. A myślę, że tu będzie takich kilka fajnych, ciekawych zagadnień. Także zapraszam do oglądania. W pierwszej kolejności chcę pokazać narzędzia, jakie będę wykorzystywał. Tak więc po uruchomieniu konsoli, mamy właśnie sobie konsolę. Teraz tutaj jest path, tak, czyli zmienne środowiskowe. I tu jeżeli coś damy do tej ścieżki, to następnie z poziomu konsoli możemy to uruchamiać bezpośrednio. I dla przykładu mam zainstalowane właśnie GCC, program Make, program Rabi, Python, GCOVR, ARM, Non, ABI, myślnik GCC. Okay. Oprócz tego mam OpenOCD, OCD. Tak, to są wszystkie programy, które będę wykorzystywał w tym i w następnym odcinku. Instalacja tych programów jest naprawdę prosta. Można się troszkę wspomóc MinGW, na przykład pozwala zainstalować GCC, ale wszystko jest naprawdę w łatwy sposób do pobrania z Google, po wpisaniu. Każdy ten program po prostu pobiera instalkę, przychodzi się, uruchamia się jakiś wizard, instaluje się to bardzo szybko. Także mam nadzieję, że sobie poradzisz tu widzu, jeżeli zechcesz to zrobić. A teraz do dzieła. Utworzę teraz szablon projektu dla Visual Studio Code. Ja mam akurat na stole płytkę Nucleo F103RB. Zatem zacznę od płytki. Będzie łatwiej, będzie szybciej. Tu z domyślnymi peryferiami. Znaczy no, tak, nie tłumacząc tego na polski, o to chodziło. Ok, projekt manager nadaje nazwę projektowi. O, to wideo. Ok, niech tak będzie, lokalizacja jest ok. I tutaj wybieramy MakeFile. W ten sposób nam to CubeMX wygeneruje taki projekcik, który będziemy kompilować sobie za pomocą programu Make. W bardzo też prosty sposób w Visual Studio Code. Klikam Generate. Program zaczyna się generować, to znaczy projekt. W międzyczasie uruchomię Visual Studio Code.
Tak. Tutaj został wygenerowany właśnie projekt. Mamy Visual Studio Code. O, nie. Trzeba jednak będzie w ten sposób. Tu i tu. Idące. I mamy już teraz projekt zaciągnięty do Visual Studio Code. Teraz trzeba terminal. Można to też zrobić Ctrl plus tilda albo tutaj, jak pokazałem. Ja mam domyślnie terminal Git Basha. I teraz co my tu otrzymaliśmy po wygenerowaniu z CubeMX-a? Tu jest plik makefile, który nam opisuje sposób kompilacji. No jest on raczej bardzo prosty. No, makefile jak makefile. Dokumentacja samego programu make. Może gdzieś to tu mam. O, tutaj jest dokumentacja programu make. Oprócz tego jest wiadomo do odszukania w sieci bardzo dużo poradników. Ja jeszcze pokażę tutaj taki fajny jeden link, którym bym się chciał pochwalić, że go znalazłem, bo to takie było dla mnie najtrudniejsze zagadnienie, czyli jak właśnie zrobić jakąś pętlę w Makefile'u. No i tu jest taki na Stack Overflow, taki wpis. I on tu pokazuje, człowiek tłumaczy, jak robi pętlę. Za pomocą dwóch for each'ów lub no, można zrobić za pomocą jednego. To jest taka ciekawostka. To później wykorzystałem do zbudowania własnego systemu budowania dla unit testów, ale to o tym później. A więc dobra, tu mamy source, main. No, spróbuję napisać jakiś tam prosty programik i go skompilować, ale zanim to zrobię, no to trzeba by skonfigurować środowisko. No więc tak, jak to zrobić? Wpisujemy, aha, trzeba extension C++, trzeba mieć tą funkcję IntelliSense zainstalowaną. Gdy już mamy to zrobione, jestem teraz tutaj, wciskam Ctrl Shift plus P, Edit Configuration, User Interface i teraz utworzył mi się też taki pliczek. Name, a to tu zmienię sobie STM32F1. OK. Jest tu. Ścieżka kompilatora. To może zrobimy to, podamy mu tą ścieżkę faktycznie. O, jest. Podajmy mu to w ten sposób. Arm non ebi To jest debugger. ARM non EBI GCC. O właśnie. To jest kompilator właśnie pod architektury ARMA. Tak, tylko że on pewnie go boli, bo on nie rozumie tych ukośników. Nie, rozumie. To nie wiem, co on chce. No, teraz jest dobrze. Argumenty kompilatora. To też mu trzeba coś poprzekazywać, bo on też trzeba mu troszkę dodać. To już sobie odszukuję. No więc dobrze, kontynuujmy może w tym pliku, zamiast tutaj. To jest w zasadzie <laughs> prawie łatwiej używać, pisać w ten sposób. Mamy to, mamy to. IntelliMode Sense. No nie, chcemy, no to tu akurat w tym przypadku będzie łatwiej sobie wybrać. O właśnie. GCC ARMy chcemy. Ok. Mamy tu już ARMy. Compiler. Argumenty kompilatora chcemy przekazać. Skąd ja to wziąłem? Jeżeli uruchomię to, nasz mikrokontroler MCU w wygenerowanym pliku to jest to. Wykorzystujemy te instrukcje. Ok. Myślę, że tak. C standard 17. No, mógłby być 17. Niech będzie, zróbmy 11. Albo tak. O. Ponownie jeszcze uruchomię ten makefile. Tutaj mamy takie flagi, definicje. No to też fajnie by było to przekazać w funkcji IntelliSense, żeby się nie złościła na nas, że tak powiem. Ok. No i to już wszystko mamy. Przejdźmy teraz. Zatem środowisko jest ogólnie skonfigurowane. Funkcja IntelliSense wspiera nasze działania. Co to oznacza? Oznacza to mniej więcej tyle, że jeżeli piszemy na przykład HAL, podłoga, GPIO, mamy to podświetlenie. No jest to na pewno fajne. O, i teraz L, D, nie, LD2, LD2. No to mamy takie definy z Cube'a wygenerowane, tak? Wróćmy, tu jest LD2. Ona jest na płytce Nucleo po prostu.
Stop. No, bardzo zaawansowany programik, jak miga diodą. No i dobra, zrobię sobie jeszcze tutaj taką zmienną, volatile int. Ciekawa zmienna. No, może jeszcze jedną. O, dobrze. I teraz w jaki sposób się kompiluje? Ja tutaj poza wideo wykonałem kompilację, ale to nic. Można też użyć command prompta, na przykład. O, no dlaczego nie, użyjmy. I kompilację rozpoczynamy po prostu mówiąc make. I wtedy program make rozpoczyna wyszukiwanie w tym katalogu pliku makefile. Zaczyna od GNU makefile, jeśli nie ma, to czyta plik makefile. Zatem pozwólmy mu działać. Tu w tym pliku makefile są różne flagi kompilacji i tak dalej. Oczywiście flagi GCC kompilujemy za pomocą GCC, bo jak sobie zobaczymy tutaj, gdzieś jest zdefiniowany kompilator, tylko trzeba by było odszukać, w którym miejscu. CC, aha, tu mamy CC, GCC, no właśnie jest. No i jak sobie wejdziemy tu, o tą stronkę GCC, o GCC flags, tu, no i tu jest mnóstwo tych flag różnych do kompilacji, które nam umożliwiają tam różne ciekawe rzeczy. No jeszcze o tym będę mówił. Tak, no to widzimy, program się skompilował, tu mamy informację i tu jest build. Tutaj mamy wynik plik ELF. No i jeżeli ten plik ELF byśmy wgrali na mikrokontroler, no to byśmy mieli oczekiwany rezultat, czyli miganie diodą. Co oprócz tego otrzymujemy? Tu mamy pliki dependency, czyli plik takiej zależności, czyli na przykład od czego zależy ten plik obiektowy. Tu mamy listing. Ten listing otrzymujemy tylko dlatego, że mamy aktywne pewne flagi tam w GCC. No to jest assemblerowy listing. Po prostu tego pliku. Tego jednego konkretnego pliku. Oprócz tego, z ciekawych rzeczy, to mamy plik map. W nim są informacje, co gdzie zostało umieszczone. Weźmy sobie na przykład ciekawa zmienna. No i widzimy, że ona jest tu w sekcji tekst, nie, w sekcji BSS i adres ma jakiś offset pewnie 0,4, tak? Aha, ta jest 0, ta ma 4, adres przesunięty. To jakieś wyrównanie. Nie wiem, nie znam się, to jest taki plik, który tam służy podobno do debugowania, pozwala znaleźć informację, co gdzie jest. Co gdzie jest w pamięci.
No dobra, aha, jeszcze wrócę do innych plików wygenerowanych przez Cube'a. No bo tu mamy pliki w języku C. Wszystkie to są tam raczej C. No tutaj to są biblioteki. No to tu już tam naprawdę nie będziemy włazić gdzieś głęboko i grzebać, bo to nie o to chodzi. Ale chcę powiedzieć dwa słowa o pliku startup. Ten plik zawiera właśnie mikrokontrolery, jak po dostaniu zasilania, tak, no to startuje właśnie z tego miejsca po resecie. Czyli tu mamy ten uchwyt reset handler i domyślnie on tu wskakuje. Tutaj mamy ten pobierany adres stosu i no w zasadzie program rozpoczyna kopiowanie, czyli tego, że zmienne globalne mają trafić tam do sekcji BSS, czyli co gdzie właśnie ma trafić, jest to właśnie kopiowane. A następnie tu jeszcze mamy system init, no to jest taki skok, to jest jakiś plik C, trzeba by go było odszukać. O właśnie, gdzieś tutaj jest ta funkcja. Czyli jest w pierwszej kolejności wykonywana ta funkcja, a ta funkcja jakieś tam pewne zależności wykonuje, chociaż w jednym poradniku już na moim kanale jest, że to da się ominąć i nie potrzeba tej funkcji wykorzystywać, a później skaczemy do pliku main. Dobra, tu jeszcze jest o skrypcie linkera. W tym skrypcie mamy tu na przykład opisany minimalny rozmiar sterty, koniec pamięci RAM, czyli no 20 KB pamięć RAM ma. Tu mamy pamięć flash, no co więcej, tu mamy sekcję. No chodzi też o to, żeby na przykład te wektory przerwań trafiły na początek, tak? No widać, że pierwsze mamy adres początku stosu, a później chcemy przejść do reset handlera, czyli rozpocząć to kopiowanie tych zmiennych, tak? To chcemy wymusić to, żeby to trafiało wszystko właśnie pod odpowiednie miejsca i tak samo funkcje, BSS, co ma być we flashu, co w ramie. To jest opisywane tu w tym pliku flash LD. No, także już mamy chyba wszystko omówione, w jaki sposób powstał build i co się na niego składało i w jaki sposób była kompilacja wykonywana za pomocą programu Make. No teraz pasuje to jakoś uruchomić na mikrokontrolerze, ten nasz otrzymany plik.
No więc w pierwszej kolejności zrobimy to za pomocą konsoli i OpenOCD. Wgramy ten program i właśnie zaczynam to mówić, tylko że ten fragment, który to omawia, był nagrywany oddzielnie. Zatem ten fragment się zakończy, wrócimy do Visual Studio Code i rozpoczniemy debugowanie w sposób graficzny. OpenOCD wspiera naprawdę dużo architektur. Oczywiście mówię o debugowaniu za pomocą konsoli z wykorzystaniem OpenOCD. Ja będę podążał tutaj za tym poradnikiem. Jest on, uważam, tu fajnie napisany, pozwala szybko zacząć. Jest tu też opisane nieco, jak zbudować na przykład makefile'a, który będzie szybko, właśnie prostym poleceniem, tak, debugował nam, czy też wgrywał na przykład binarkę, ale my to zrobimy dzisiaj za pomocą tu konsoli. Tak, no to tu pobieram sobie OpenOCD, wrzucam sobie, ja sobie wrzuciłem tutaj, tu mam OpenOCD, a tu mam binarkę, którą będziemy wgrywać, no właściwie elfa. Zatem uruchamiam CMD. Mam tutaj tak już poleconko z Stack Overflow. O, to. Uruchamiam i jest. Uruchamiam następną konsolę. Tu mamy już po prostu połączenie z tym portem, nasłuchiwanie na tym porcie 33333. Teraz jeszcze połączenie Telnet. OK. Mamy takie informacje. OK. Teraz trzeba uruchomić debugger ARM. Ja go tutaj wywołam sobie w ten sposób, bo mam to tu zmiennych środowiskowych, więc mogę to wywołać w ten sposób i jest uruchomiony. Teraz pasuje się połączyć z mikrokontrolerem, czyli z moją płytką. No i zrobię to za pomocą takiego polecenia. Już szukam, mam target remote localhost. I jestem połączony. Super. No to co? Chciałem na przykład wgrać właśnie tą binarkę. No to zacznijmy od tego, żeby wyświetlić informacje jakieś o pamięci flash. O, no coś tam, jakieś informacje mamy. Ja wiem, że na tej płytce jest 128 KB pamięci flash. No więc chcę teraz wyczyścić sobie tą pamięć. Tylko że szukam sobie poleconka, bo jeszcze nie znam tych poleconek na pamięć. O, wróć. I u mnie będzie 20 tysięcy, to jest 128 KB. Pamięć została wyczyszczona. Teraz chcę wgrać binarkę. Wiem, że ona jest u mnie pod tą ścieżką i nazywa się właśnie w ten sposób, czyli c bin OK. Jest load. No jest wgrane. Mikrokontroler stoi, wpisuję continue. No, dioda działa. No, ten program miał tyle robić. Wciskam Ctrl-C, zatrzyma się. A w dokumentacji jest opisane, jak ustawiać breakpointy i jeszcze tam inne funkcje, także no, debugowanie za pomocą konsoli, no to jest na pewno ciekawa, ceniona umiejętność, bo jest no, w zasadzie niezależne od platformy, jest no, na wiele platform działa, także no, jest to na pewno fajne. No i też tak o, bardziej jako ciekawostkę to mówię, no bo dzisiaj wiadomo, mamy graficzne środowiska, większość architektur ma swoje dedykowane IDE. Jednak no, niskopoziomowo warto też znać kilka rzeczy, także to tylko chciałem zarysować temat. No dobra, wracamy do Visual Studio Code, więc jak to zrobić graficznie i bezboleśnie. Więc tutaj mamy Cortex Debug, trzeba to zainstalować. Jak już mamy to zainstalowane, no to wchodzimy tutaj. Ja tutaj nie mam utworzonych żadnych plików, przechodzę tutaj. Tu powinien się pojawić ten Cortex Debug, ale on mi się nie pojawia. W związku z tym weźmy to, zróbmy w taki sposób i dopiero teraz Cortex Debug. O, no, my potrzebujemy tylko to. Dla GCC konfiguracji nie potrzebuję. Potem to usunę. Ok. Co tutaj zrobimy? Debug microcontroller. Name. Aha, no to sobie zróbmy tutaj na przykład STM32F1 executable. No, gdzie my mamy ten nasz plik executable? No to mamy w build i on się nazywa, chcemy elfa sobie debugować. Tutaj mamy. Co więcej, request launch, workspace jest, type Cortex debug. Urządzenie trzeba dodać, jakie chcemy użyć. Config files. No to tu mamy te pliki, które są zdefiniowane w OpenOCD. To pokazywałem tam a propos debugowania za pomocą konsoli. No, możemy pokazać, o co chodzi. OpenOCD, cach, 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 scripts, target, STM32, 1. O, tak, no. Edit with Notepad. No i tutaj o, coś tam jest opisane, więcej szczegółów. W internecie jest do odszukania, co dokładnie tutaj się tam dzieje, nie? Zdefiniuję sobie jeszcze interfejs, że to będzie SWD i run to main true. Show debug output. Tego nie chcę. Server type. No, weźmy, wpiszmy OpenOCD. O, będziemy za pomocą OpenOCD debugować. Cortex debug. Name, device, name STM32F1. Jeżeli jest wszystko dobrze, to jest już wszystko gotowe. Jeżeli postawimy tutaj ten, przewrócimy tu, tu, listening on port. Ha, mamy to. I jesteśmy na breakpoincie. I u mnie dioda jeden raz miga. O, stop, stanęło. Co my tu mamy? No, tu mamy breakpointy, peryferiale. Możemy sobie... Da się to w górę rzucić do góry? No da się. A Cortex Peripherals? O. Tutaj mamy rejestry rdzenia, a tu mamy na przykład, no, możemy sobie peripheralsy podejrzeć, na przykład tu Output Data Register, tak? No i coś tam możemy sobie patrzeć, czy poszczególny bit jest ustawiony, czy nie. To tak ten, weźmy jakiś może od UART-u, też na przykład, chociaż to wiadomo, to o, UART, UART 2, jakbyśmy coś wysyłali, tu mamy data register, możemy spojrzeć, czy coś w nim siedzi, czy nie. No, także możemy debugować. Wciskam F5, tu mamy kroczki, nie kroczki. Oprócz tego mamy tutaj watcha, czyli możemy sobie przechwytywać na przykład jakieś zmienne globalne, czy tutaj lokalne. Tak. Podsumowując, no myślę, że pokazałem, w jaki sposób programować mikrokontrolery STM32 tu w środowisku Visual Studio Code. Dodam, że właśnie po każdej zmianie tu w plikach C na przykład trzeba ponownie krzyknąć make, bo wiadomo, coś zmienimy, a plik kompilacyjny wynikowy się nie zmienił, tak? Czyli nie będziemy debugować tego, co zmieniliśmy. Zatem trzeba to przekompilować i następnie znowu uruchomić debugowanie. Debugger automatycznie właśnie wgrywa nam binarkę i rozpoczyna jej debugowanie, no właściwie plik elf.
No, w następnym tu wideo, które wrzucę tutaj też w najbliższym czasie, pokażę, w jaki sposób wykonywać testy jednostkowe w systemach wbudowanych. Mam już przygotowany jakiś materiał, może go troszkę poprawię, ale pewnie będzie to znowu wideo troszkę po łebkach, ale na pewno pokażę kilka ciekawych zagadnień, właśnie testów jednostkowych, CMOki, raporty pokrycia. No, także zachęcam do oglądania, a dzisiaj to wszystko. Dzięki, cześć.